Cześć, witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj będzie najdroższy monitor, jaki do tej pory prezentowałam u siebie na kanale, dlatego że ten monitor, który tutaj widzicie, jest jednym z najnowszych modeli producenta A O C, ale w kwocie aż prawie ośmiu tysięcy złotych. Pełny model, czyli nazwę tego monitora widzicie w tym momencie na ekranie, jednak w skrócie tutaj omawiając najważniejsze specyfikacje, jakie oferuje ten monitor. Przede wszystkim tutaj są trzydzieści cztery cale. Proporcje ekranu dwadzieścia jeden na dziewięć, więc widać oczywiście, że jest to taki monitor ultrawide. Kolejna rzecz, jaką tutaj ten monitor wyróżnia, jest to wysoka rozdzielczość, ponieważ jest tutaj trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści i aż częstotliwość odświeżania sto siedemdziesiąt herców z czasem reakcji jedną milisekundą. No i osobiście dla mnie, co jest kluczowe, to to, że jest tutaj typ matrycy I P S. W końcu nie ma tej matrycy V A, która bardzo często się pojawia w tych większych mo-, monitorach ultrawide. I oczywiście mm, są fani matryc V A, są fani matryc I P S, jednakże co należy zaznaczyć, to to, że matryce V A dużo częściej mają ghosting, którego po prostu w matrycach I P S nie ma. Oprócz tego ten monitor oferuje najważniejsze technologie pod karty graficzne Nvidia i A M D, więc tutaj mamy zarówno pod karty Nvidia i A M D, czyli G-Sync i FreeSync Premium. No i w monitorze klasy Premium oczywiście nie mogło zabraknąć H D R, ale tutaj jest już H D R tysiąc, więc zazwyczaj przyzwyczailiśmy się do H D R czterysta, tutaj mamy H D R tysiąc, więc sami zobaczycie, jak to się przekłada na obraz. Dla fanów podświetlenia L E D ów tutaj też jest sporo bajerów, ale jeśli jeszcze chodzi typowo o specyfikację, tutaj też są głośniki, ponieważ są dwa głośniki ośmiowatowe z D T S. Konstrukcja monitora jest montowana w bardzo łatwy sposób, ponieważ wystarczy tutaj wszystko włożyć na zatrzask i podstawa jest już gotowa. Jest też ona wykonana w całości z metalu. Podstawa ma oczywiście też regulację wysokości monitora, więc jeśli ktoś ma na przykład potrzebę obniżyć taki monitor, czy podwyższyć, na przykład do wyższego biurka, nie ma takiego problemu. No i teraz kwestia standardu VESA i pivot. Pivot, jak widać już tutaj oczywiście nie jest możliwy, ponieważ w momencie, kiedy byśmy obrócili ten monitor, to e, uderzyłby on o blat biurka, więc e, rzecz jasna pivot e, nie ma sensu w ogóle i nie jest używany, nie ma takiej technologii w przypadku monitorów o proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć czy nawet większych. Tutaj jeśli chodzi o standard VESA, nie ma żadnego problemu, żeby ten monitor przymocować do uchwytu na ścianie, jeśli ktoś miałby taką potrzebę. Złącz od spodu monitora jest naprawdę sporo, ponieważ od lewej strony mamy przełącznik do zasilania monitora i tutaj też podłączamy obok kabel zasilający. Jeśli chodzi o gniazdo jack, też jest tutaj na podłączenie słuchawek i mikrofonu. Dalej mamy mini U S B pod podpięcie kontrolera, czyli tego joysticku do sterowania ustawieniami monitora, ale o czym opowiem później. Są też dwa złącza H D M I dwa jeden, DisplayPort jeden cztery, ale to nie koniec. Po prawej stronie jest też U S B typu C oraz wszelkie porty U S B, które będą działały na monitorze po podpięciu U S B typu B. L E D ów też naprawdę w tym monitorze jest sporo, czyli takich bajerów dla osób, które oprócz um, docenienia tutaj szybkości monitora, proporcji ekranu, rozdzielczości, e, jakie tutaj oferuje ten monitor, to jeśli ktoś lubi takie bajery, właściwie tutaj zaraz sami zobaczycie, e, iluminacja loga, podświetlenie krawędziowe od spodu, podświetlenia na paskach z tyłu tego monitora, opcji jest naprawdę sporo. Jeśli chodzi o te oświetlenie z tyłu monitora, no to może być to przydatne w momencie, jeśli ktoś oczekuje, żeby jakoś ściana była ładnie podświetlana z tyłu monitora. No jakieś tam daje to dodatkowy efekt w pokoju. Jednakże całością L E D ów można oczywiście sterować, zmieniać kolory, tryby, efekty, można podświetlenie też wyłączyć całkowicie. Najciekawszym jednak efektem według mnie jest luminacja loga na blacie biurka. Jest to element charakterystyczny Agonów od A O C, ponieważ już kilka testowanych przeze mnie modeli właśnie posiadało tą funkcję. No i tak na marginesie pierwsze, co mi się skojarzyło z tą iluminacją tego loga na blacie biurka, to to, że wygląda to, jakby ktoś markerem, e, narysował jakieś logo, jakiś, e, grawer, e, właśnie na biurku, ponieważ nie wyglądało to jak samo podświetlenie, tylko jakby ktoś naprawdę to, e, namalował. Ale przechodząc do matrycy jakości obrazu, tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokrycia palety barw D C I P trzy i sto procent pokrycia S R G B. Więc akurat na barwy tutaj nikt nie powinien narzekać, zwłaszcza że też jest H D R tysiąc. I wszystko jest przy wysokiej rozdzielczości. Kolory są nasycone i intensywne i żywe, ale w razie gdyby ktoś chciał zmienić jakiekolwiek ustawienia obrazu, czy chociażby też L E D ów wcześniej wspominanych, to tutaj można wszystko sterować z poziomu przycisku, który jest na monitorze. Działa on jako joystick, ale zdecydowanie łatwiej podłączyć kontroler pod mini U S B, który jest zresztą tutaj w zestawie. Za jego pomocą można wejść we wszystkie ustawienia monitora, obrazu, wszystko cokolwiek jest dostępne w ustawieniach tego monitora. Jeśli chodzi o gry, to tutaj, e, uwaga jest taka, że odpalając jakąkolwiek grę należy wejść w ustawienia i zmienić proporcję ekranu na dwadzieścia jeden na dziewięć, dlatego że jeśli, e, zostaniecie przy standardowych proporcjach, na jakich gra większość graczy, to wtedy będziecie mieć, em, czarne pasy po lewej i prawej części ekranu, co nie jest dość komfortowe. No i kolejna ważna informacja, którą tutaj należy zaznaczyć, jest taka, że kupując taki monitor pod gry, należy też mieć dość solidny sprzęt. W każdym razie u mnie jest zaledwie R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Super przy rozdzielczości trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści. Karta tutaj musi się nieźle napocić. Na pewno nie mogę sobie pozwolić na ultra ustawienia przy grach przy tej rozdzielczości, więc w grach, które testowałam, schodziłam głównie na średnie ustawienia graficzne. Jeśli chodzi o moje prywatne odczucia, to jest ogromny komfort pracy i grania na takiej dużej matrycy o takich proporcjach. E, no i też tutaj zdecydowanie trzeba mieć większe biurko, większą przestrzeń grania. E, biurko przede wszystkim też z większą głębokością, ponieważ, e, odległość grania od takiej matrycy też musi być nieco większa niż na takich standardowych biurkach. Ogromną robotę robi częstotliwość odświeżania sto siedemdziesiąt herców, dlatego że jeśli ktoś gra na takich częstotliwościach, to doskonale wie, jaka to jest przyjemność z gry, zwłaszcza jeśli ktoś gra typowo w takie strzelanki.
E, ja osobiście też gram na matrycy sto sześćdziesiąt pięć herców, tylko że jest to takie zwykłe szesnaście na dziewięć, jest to zdecydowanie mniejszy monitor. E, tutaj jest większy, trzeba to znaczyć komfort pracy i gry. Natomiast, e, ja zdecydowanie mam za słaby sprzęt pod ten monitor, dlatego że na przykład Call of Duty Warzone, e, tutaj miałam zaledwie siedemdziesiąt F P S-ów. Matryca ma sto siedemdziesiąt, e, herców, więc zdecydowanie tutaj przydałoby się jeszcze zapas, e, stu F P S-ów, żeby wykorzystać potencjał tego monitora. E, więc jeśli ktoś celuje, e, w tak wysoką półkę monitora, musi też mieć bardzo mocną skrzynkę. Pograłam też trochę na tym monitorze w C S A i tutaj pole widzenia też wydawało mi się szersze, większe, no i odniosłam wrażenie, że gra mi się łatwiej niż na standardowych monitorach. Podsumowując ten model Agona Pro, na plus matryca, jej jasność, żywy, intensywny, nasycony obraz, jest też wiele złącz do podłączenia. No i dla fanów L E D ów jest też sporo oświetlenia i ta charakterystyczna luminacja loga. Z drugiej jednak strony ten monitor wiem, że będzie skierowany dla zdecydowanie wąskiego grona odbiorców, dlatego że jego cena osiem tysięcy złotych jest ceną bardzo, bardzo dużą za monitor. I wiem, że na taki monitor, e, sobie pozwolą na przykład gracze, którzy mają komputery z najwyższej półki, dlatego że, tak jak powiedziałam to już kilkukrotnie w tym filmie, w ogóle taki monitor nie ma sensu pod gry, jeśli ktoś ma, e, przeciętny komputer, czy nawet taki e, jak mój, gdzie jest karta graficzna R T X, e, dwadzieścia sześćdziesiąt Super, nie ma to w ogóle żadnego sensu. Link do tego monitora umieszczam standardowo w opisie pod tym materiałem. Zapraszam też na moją stronę internetową w w w kropka sandra myślnik m kropka p l. No i widzimy się już w kolejnych filmach. Do zobaczenia i cześć!